Czym są odpady wielkogabarytowe?
Odpady wielkogabarytowe, czyli tak zwane gabaryty, to odpady powstające w gospodarstwach domowych i firmach, które przez swój niestandardowy rozmiar nie klasyfikują się do typowych pojemników na odpady. Do odpadów wielkogabarytowych zaliczamy stare meble, takie jak krzesła, łóżka, szafy, kredensy, meblościanki, wyroby tapicerskie, takie jak fotele, tapczany czy pufy, stolarkę okienną, skrzydła drzwiowe, okna, lewe ościeżnic i parapetów, karnisze, duże lustra, deski do prasowania, dywany, wykładziny, materace, rowery, wózki dziecięce, foteliki dziecięce, akcesoria pokoiku dziecięcego czy meble ogrodowe, donice, ozdoby ogrodowe o dużych rozmiarach.
Co nie należy do odpadów wielkogabarytowych?
Zużyta pralka czy lodówka nie klasyfikują się do odpadów wielkogabarytowych, tylko do elektroodpadów. Zachęcamy Was tym samym do obejrzenia naszego materiału o elektroodpadach, ponieważ zawarte są w nim informacje na ten temat. Do odpadów wielkogabarytowych nie należą także odpady poremontowe, takie jak deski, palety, płyty, papa, farby, wełna mineralna, kabiny prysznicowe, wanny, grzejniki, płoty czy gruz.
Jak możemy się pozbyć odpadów wielkogabarytowych?
Odpady wielkogabarytowe możemy dostarczyć samodzielnie do punktu selektywnej zbiórki odpadów. Możemy również poczekać na informację od zarządcy swojego osiedla o terminie zbiórki gabarytów. Jednak wiąże się to z ryzykiem, że akcja będzie trwać w momencie, kiedy tego nie będziemy potrzebować. Więc najprostszym rozwiązaniem jest zamówienie kontenera w dogodnym dla siebie terminie.
Co później dzieje się z tymi odpadami?
Odebrane gabaryty od klienta trafiają na instalację, która zajmie się ich przetworzeniem.
Na czym polega ich recykling?
W pierwszej kolejności są one rozdrabniane na mniejsze elementy. Kolejny etap to wyselekcjonowanie frakcji nadającej się do powtórnego przetworzenia i należą do nich m.in. drewno, stal i szkło. Trzeci etap to rozdrabnianie pozostałości w celu zmniejszenia ich objętości i przygotowanie do transportu na składowisko lub na instalację, która zajmie się ich termiczną obróbką. Po tym odcinku już wiecie, co zrobić z gabarytami. Nie pozostawiajcie ich w miejscach ustronnych czy lesie, bo problem nie znika, tylko przez takie postępowanie wraca ze zdwojoną siłą. Koszty odbioru odpadów w naszych gospodarstwach drożeją, między innymi poprzez powstające nielegalne wysypiska.